Siemaneczko, dzisiaj krótki film informacyjny. Jak wiecie, jest ogólnopolski strajk organizowany przez rolników. U nas również tutaj jest organizowany, najbliżej nas w Pawłowicach. Jutro godzina 10 rano zbiórka pod Świerkotem. Naprawdę będzie sporo traktorów, z tego co rozmawiam ze znajomymi, to każdy jedzie. Jeden z organizatorów powiedział mi, że może być nawet około 200 maszyn, czyli naprawdę tego będzie masa. Trasa zaplanowano to przejazd Wiślanką w stronę Ochab. Około 15 km, kaś tam na skrzyżowaniu w Ochabach będziemy zawracać i pojadziemy z powrotem do Pawłowic. Po przyjeździe do Pawłowic każdy już rozjeżdża się w swoja strona, także na pewno będą spore utrudnienia w ruchu. Ja mam przygotowanego małego John Deere'a, flaga już przyczepiono. Jeśli ktoś tutaj jest z okolicy, to może również rano o godzinie 9 jest taka zbiórka w RSP Borynia i stamtąd chłopaki jadą większą grupką już w stronę Pawłowic. Ja jadę bezpośrednio do Pawłowic, także tam się będziemy widzieć. Nawet jeśli ktoś nie jest rolnikiem, to również się może przyłączyć do strajku, bo nie strajkujemy tylko dla siebie, ale do wszystkich. Jednym z takich głównych postulatów jest zakaz importu artykułów spożywczych i zbóż z Ukrainy do Polski i do Unii Europejskiej. Nie może być tak, że u nas cały czas się nam dokręca śruba, a na Ukrainie produkują te zboże, używają środków, które u nas były wycofane 20 lat temu. W Biedronce można spotkać niby produkt polski, a kod ukraiński, a jednak no, jedzenie to jest podstawa i nie chcę jeść tam byle czego. I to jest taki mój główny, główny postulat. Kolejny to jest też <clears throat> całkowite odejście od Zielonego Ładu, czyli zaniechania ugorów. Ugory mają być po to, żeby wygaszać produkcja zbóż, produkcja żywności na terenie Unii Europejskiej, no bo po co mu być u nas, jak możemy sobie importować z Ukrainy. Następny postulat no to rozbudowa portów, żeby jak najwięcej tego zboża mogło od nas wyjechać, bo wiadomo, że tych granic się nie uszczelni, ale żeby już to nie zostawało u nas, tylko żeby to jechało dalej. Jeszcze jest również ograniczenie biurokracji. I jeśli ktoś jest naprawdę zainteresowany tym, co się aktualnie dzieje, także możecie poszukać w internecie. W telewizji może być mało o tych strajkach. Ja będę miał live'a na TikToku. Będzie można obserwować, co się dzieje aktualnie. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest to strajk ogólnopolski i cała Polska będzie w nim uczestniczyć. Rolnicy z całej Polski się zjednoczyli i no i będą walczyć o swoje i o wasze dobro. Dobra, jutro widzimy się w Pawłowicach. Do zobaczenia. Na razie, cześć.